Zanim miasto się obudzi, systemy już pracują. Dane, transakcje, procesy startują automatycznie. To niewidoczna siła napędzająca świat. To I B M Power. Płatności i przelewy przechodzą bezbłędnie. W bankowości precyzja to nie cel, to norma. W fabrykach rządzi rytm, sterowanie, analiza, logistyka. Tu stabilność decyduje o ciągłości produkcji. Od zamówienia do dostawy ten łańcuch musi być szybki. Im stabilniejsze środowisko, tym sprawniejszy handel, zarówno offline, jak i online. W ochronie zdrowia technologia reaguje natychmiast. Diagnostyka i dane pacjentów. Tu nie ma miejsca na najmniejszy przestój, bo czas jest terapią. Instytucje i media przetwarzają gigabajty danych. Liczy się bezpieczeństwo i dostępność. Bez wahania. Bez przerw. Energetyka i transport pracują non-stop. Działają, bo pod spodem czuwa odporna infrastruktura. Averbit projektuje i integruje te środowiska na bazie I B M Power. Tworzymy fundament dla firm, które nie mogą się zatrzymać. Łączymy stabilność z elastycznością. W świecie trybu ciągłego I B M Power to pewność. Technologia wspierająca każdą decyzję, każdego dnia.